Kuchnia Plebana z wami od rana. Pleban Greg i mama Benia dzisiaj w nurtującym pytaniu. Co było pierwsze? Jajko czy ko, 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 ko. Czy kura? Chcemy się o tym dowiedzieć, bo mamy wyjątkowy czas. Czas, w którym wielu z nas, kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie, spędzamy wspólnie razem w domu, w odosobnieniu. Czy samotność nam nie doskwiera? Posłuchajmy, jak w takim wyjątkowym czasie cierpienia i choroby było za czasów Pana Jezusa. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do niego. Oto słowo Pańskie. Witamy, witamy. Mama Benia.
Pleban Greg.
Dzisiaj chcemy wspólnie z wami zrobić niesamowitą potrawę. Pamiętacie księdza Darka, jak wybiegał z patelnią? Wiesz, mama, że tak było?
No nie byłam przy tym, ale czuję.
No nie było ciebie, ale wówczas ćwiczyliśmy, inaczej przygotowywaliśmy tę niezwykłą potrawę, bo ona jest mniamuśna, czyli kurczaki z kurnika.
Tak.
Nikt z nas nie lubi być sam, prawda?
Zgadza się.
Jak myślisz, mamo, czy ta choroba, o której dzisiaj było w Piśmie Świętym za czasów Jezusa, to ludzie chcieli na nią chorować?
Oj, to była straszna choroba.
Bardzo straszna choroba. Tą chorobą był, kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie, trąd.
Były otwarte rany i człowiek, który na tę chorobę chorował, musiał mieszkać w miejscu odosobnienia, by nikogo nie zarazić, ale także krzyczał pewne słowa.
Nieczysty, nieczysty.
Nieczysty, czyli nie podchodź do mnie, bo mogę cię zarazić. To trochę przypomina mi, że my także izolujemy się od osób chorych, albo jak sami jesteśmy chorzy, żeby komuś nie sprawić cierpienia, prawda? Dlatego też dzisiaj, dzieci kochane, by nikt nie cierpiał w osamotnieniu, chcemy was, waszych rodziców i dziadków zaprosić do fantastycznej współpracy. Czyli byśmy wspólnie zrobili tę potrawę kurczaki z kurnika. A co z tego wynika? Już za chwileczkę się widzimy i działamy.
I robię.
I robimy.
To jest.
Narzędzia w dłoń, zatem działamy. Mamo, kurczaki z kurnika.
Działamy.
Kórnik przez O z kreską czy U otwarte?
A jak to napiszę, tak będzie. Będzie najwyżej błąd.
Będzie najwyżej błąd, ale my piszemy kurczaki z kurnika przez duże K i przez O z kreską.
Tak jest. Bo nasz kurnik jest inny.
Bo te kurczaki są... Nasz kurnik jest inny, wyjątkowy.
Jak ten kurowy, jak ten kurowy.
Tak jest. I dlatego też podamy teraz, co będziemy działać. Znane trzepaczki, znana łyżka, no i taka drewniana.
Taka łyżka drewniana, o.
Mamy tak, biało-czarne barwy, czyli sól i pieprz. Tu domyślam się jest mąka.
Tak i mąka ziemniaczana.
Ile tego? Trzy łyżki?
Tak, ale dwie łyżki kartoflanki, czy z mąki, mąki ziemniaczanej i łyżka normalnej sortowej mąki.
Znowu mamy podziały, ale będziemy dzisiaj wszystko łączyć.
Tak.
Trzy jajka rozbite oddzielnie, żółtka i białka. Domyślam się, że będziemy je ubijać.
Zgadza się. I to twoja robota.
To będzie moja robota.
Tak jest.
A tu widzę już dużo jest zrobione. Ja dzisiaj, mamo, trochę łzawię, bo tu jest, widzę, i cebula jasna, i czerwona.
Tak.
A obok tego widzę, że są piersi z kurczaka pocięte.
Tak.
Ile tych piersi było?
Dwa, dwa piersi pojedyncze, albo jak są w całości, to jeden, nie? Ale raczej dwa.
Widzę paprykę.
Papryka jest.
Czerwona, zielona, żółta może być.
Tak, tak, wszystko, żeby było kolorowo.
Czy coś jeszcze?
Sól i pieprz do smaku.
Do smaku.
Do smaku i to wszystko.
Czyli łyżka ta, czy łyżka drewniana?
Ja drewnianą będę robiła.
No dobrze, to ja się biorę za ubijanie białka.
A ty ubijaj. Tak, to jest twoja robota. Ja to tylko pomieszam. A i sól i pieprz to już mówiłam, nie? Że to posolić i popieprzyć.
Mamo, oczywiście teraz będzie tradycyjne sprawdzenie. Dzisiaj testujemy na kurczaku.
Super!
O, pięknie ubite.
Pięknie!
Czyli trzepaczki już będą niepotrzebne. Co teraz, mamusiu?
No do tego żółtka, do tego ptak.
Do tego? Czyli nadal ubijamy.
No troszeczkę tylko.
No to działamy dalej. Odcinek drugi. Ubijamy białko z żółtkiem. Taka piękna barwa, to prawda?
Trochę, trochę, trochę cukru jest kogel mogel. Starczy, dziękuję. I teraz tak.
Czyli pokazujemy Wam, dzieci kochane, jaka konsystencja mniej więcej powinna być ubicia żółtka, białka.
Mąkę.
Przypominam, że przed ubijaniem białka dajemy trochę soli. Tak. Teraz co, mamusiu?
Teraz mąkę z mąką ziemniaczaną i tak, i wszystko.
Wszystko, tak? Całość.
I to rozmieszać i gotowe do smażenia.
I danie gotowe.
Tak, i danie gotowe.
Mamo, no to ja powiem Tobie szczerze, że te kurczaki z kurnika to zrobią niesamowitą furorę.
Myślisz?
No oczywiście, że tak. Przecież to jest błyskawiczna potrawa
Właśnie, błyskawicznie, to prawda.
i bardzo smaczna. My się tym zajadamy nieustannie. Będą małe kawałki. Będzie można śmiało to wszystko skonsumować. Na przykład z frytkami, z ziemniakami, lub pyrami, lub kartoflami, lub bulwami. To cały czas mowa jest o tym samym warzywku.
Można z chlebem.
O, można jeszcze z chlebem.
No i danie gotowe. Tylko już jest dosyć. Nie, nie potrzeba.
Proszę. I danie gotowe. Wracamy za chwilę, ale na stanowisko ogniowe.
Do smażenia.
Do smażenia. Przed nami finał finałów. Kuchnia Plebana z wami od rana. Mamo, powiedz mi, według ciebie, jaka jest choroba sprawiająca najwięcej bólu i cierpienia?
Ja myślę, że samotność. Bez nikogo, sam, ani nie można herbaty podać, ani kto się zająć, jak jest ktoś chory. No, a jak nie chory, to też tęskni. No a dzisiaj tak właściwie jest, że wszyscy chcą być sami w domu i to jest największy ból.
Kochane dzieci, cudowni rodzice, wspaniali dziadkowie. Dzień Zakochanych to jest tylko takie małe przypomnienie, że mamy zawsze obok siebie kogoś, kogo mamy kochać nie tylko raz do roku, bo ma urodziny, imieniny, czy zbliżają się święta albo rocznica ślubu.
Mamy być każdego dnia dla kogoś, kto jest dla nas najważniejszy, najważniejsi. I nieważne jest to pytanie, które dzisiaj było na początku, co jest pierwsze, jajo czy kura. Najważniejsze jest, aby na miłość odpowiedzieć miłością.
Tak.
Dzisiejsza Kuchnia Plebana jest wielkim przypomnieniem. Kura z kurnika, co tego z wynika, że każdy powinien kochać każdego dnia. I mama, jak zauważyła, jest też ptaszek. Te tulipany, kochana mamo, są dla ciebie, nie dlatego, że jutro jest Dzień Zakochanych, ale dlatego, że chcę tobie powiedzieć i tacie, że kocham was zawsze.
Niedzielę. Dziękuję, wiem o tym. Dziękuję bardzo.
Kochane dzieci, wspaniali rodzice, cudowni dziadkowie. Kuchnia Plebana z wami od rana. Dzisiaj już się żegnamy i do zobaczenia. A za tydzień te już oczekiwane przez wszystkich pyzy. Pyzy najlepsze na świecie. O tym od Master Marii się dowiecie. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem. Trzy, cztery, klas. O, ko, ko, ko. Albo będzie... Ja się rozpłaczę na wizji. Buzioka? Buzioka dostałem, nie? No, to teraz normalnie. Ale się wzruszyłem pod koniec, prawie się popłakałem.